Na koniec listopada mieliśmy już 105,5 tysiąca odwiedzających.
Piotr Harasim w programie Kierunek Sukces, Kierunek Przyszłość. Ewa Wrochna, dyrektor Muzeum Budownictwa Ludowego Parku Etnograficznego w Olsztynku. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, witam.
Spotykamy się, by podsumować mijający 2023 rok. Pani dyrektor, jaki to był dla was rok? Udany rok, tak jak wspominaliśmy, pierwszy pełny rok w zasadzie po pandemii.
Tak, rok bardzo udany pod każdym względem. Pod względem frekwencyjnym, pod względem projektowym, pod względem inwestycyjnym. Pod względem frekwencyjnym, no, mogę powiedzieć, że chyba idziemy na rekord. Na koniec listopada mieliśmy już 105,5 tysiąca odwiedzających. Ale przede wszystkim, tak, bardzo dobry rok, ale przede wszystkim był to rok jubileuszowy. Świętowaliśmy tak 110 lat istnienia naszego muzeum.
110 lat, prawda? Jak to miejsce przez te lata się zmieniło, pani dyrektor? Jest co świętować?
Jest co świętować i świętowaliśmy przez cały rok, ale co to za świętowanie tak samemu? Do świętowania zaprosiliśmy turystów, gości odwiedzających nas, szkoły, instytucje, z którymi współpracujemy i przygotowaliśmy przez cały rok, na cały rok przygotowaliśmy wiele działań, tak aby te właśnie instytucje, turyści mogli się włączyć w nasze świętowanie. No oczywiście nie obyło się bez oficjalnych obchodów, uroczystych obchodów jubileuszowych, ale z muzealnikami świętowaliśmy, organizując, uczestnicząc w konferencji, międzynarodowej konferencji skansenowskiej poświęconej zbiorom. Nieoczywiste i muzeum, zbiory, praktyki, percepcje. Dla seniorów przygotowaliśmy plener malarski, który zakończył się wystawą poplenerową. Tę wystawę przez 3 miesiące można było oglądać w chałupie z Burdajn. Dla młodszych nieco naszych widzów przygotowaliśmy konkurs plastyczny, który spotkał się naprawdę z dużym odzewem. Wpłynęło na konkurs, to był konkurs oczywiście z nagrodami, wpłynęło ponad 80 prac. A dla wszystkich taki konkurs open to był konkurs fotograficzny. Tutaj też wpłynęło bardzo wiele zdjęć z całego kraju, a nawet zdjęcie z zagranicy, ze Szwajcarii.
Nie brakowało też takich sztandarowych imprez. Święto Ziół, Tajemnice Ciesiołki to również taki stały, mocny punkt, prawda, w waszym kalendarzu.
Tak, to imprezy, które już na stałe wpisały się do kalendarza imprez, ale jak ja to mówię, zawsze powtarzam, nie tylko kalendarza imprez muzealnych, ale również regionalnych, bo regionalne Święto Ziół to impreza, w którą włącza się, w organizację której włącza się samorząd województwa Warmińsko-Mazurskiego, a warmińsko-mazurskie dożynki wojewódzkie, no to już marka sama w sobie, odbywają się u nas już od 2011 roku, także imprez było też bardzo, bardzo wiele. A co ciekawe, mieliśmy w związku z rokiem Kopernika, który również świętowaliśmy, mimo że Kopernik nie jest kojarzony przecież z Mazurami, ale jako instytucja kultury również chcieliśmy zaakcentować ten rok Kopernika i wspólnie z Muzeum Mikołaja Kopernika we Fromborku zorganizowaliśmy Europejską Noc Muzeów z Kopernikiem.
Pani dyrektor, teraz troszeczkę o planach na 2024 rok. Działo się będzie zapewne dużo. Możemy uchylić rąbka tajemnicy?
Tak, przede wszystkim w zakresie działalności naszej wystawienniczej przygotowujemy bardzo dużą wystawę poświęconą pani Barbarze Hulanickiej. Muzeum jest w posiadaniu największej kolekcji tkanin dwuosnowowych pani Barbary. To będzie działalność nasza właśnie wystawiennicza, taka, no to będzie bardzo duża monograficzna wystawa. Oczywiście przewidujemy, z niecierpliwością czekamy na rozstrzygnięcie konkursów ministerialnych. To są wnioski dotyczące zarówno rozbudowy, jak i konserwacji i remontów. Chcemy odbudować 4 obiekty litewskie, które istniały kiedyś tutaj właśnie na tym terenie, ale po wojnie uległy zniszczeniu, po prostu strawił je pożar. Z innych takich działań również czekamy na rozstrzygnięcie konkursów, ponieważ chcielibyśmy konserwować polichromię w naszym kościele z Rychnowa. Chcielibyśmy zrobić remont w salonie wystawowym, a z takich rzeczy bardziej pewnych dotację celową otrzymaliśmy na zakończenie remontu stajni z Prosny. Także to są takie nasze plany inwestycyjno-remontowo-budowlane, a oprócz tego działalność edukacyjna, oprócz tego działalność upowszechnieniowa w postaci organizacji wspomnianych tutaj już imprez.
Pani dyrektor, ja bardzo mocno życzę realizacji tych wszystkich planów, no i spełnienia wszystkich marzeń dla pracowników skansenu. Nasza rozmowa z kolei do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv. Ewa Wrochna, dyrektor Muzeum Budownictwa Ludowego Parku Etnograficznego w Olsztynku, była Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.